Że na moim kanale jest jeszcze filmik podobny do tego. Zadanie jest dla ósmoklasisty. Polega na udowodnieniu, ale jeśli jesteś maturzystą, przejrzyj to. To jest kupa wiedzy dla Ciebie. Sobie tak usystematyzujesz. A ty ósmoklasisto też sobie usystematyzujesz. Dobra, lecimy, bo zadanie jest super mega fajne. W trójkącie ABC, czyli mamy trójkąt ABC, mamy AC równe BC, czyli AC równe BC i kąt ACB, czyli miara jest przy tym, co jest na środku, przy tej literce A, głowę sobie uderzyłam, czekajcie. Dobra, żyję. To jest 106 stopni. Na boku AC zbudowano kwadrat, czyli zbudowano kwadrat, to ma taką samą miarę. Tak jak na rysunku. Uzasadnij, że suma miar kątów, czekajcie, wezmę różowy, a nie, dawaj, będzie lepiej widać. Suma miar kątów B, A, C, czyli ten kąt, puf, na żółto, i B, D, C, czyli ten, jest równy 45 stopni. Zobaczmy sobie, ile ma być 45 stopni, tak? I co my dalej wiemy? Że tak. Widzicie, tu mamy najpierw, zacznijmy od tego trójkąta. Mamy trójkąt równoramienny. I co my wiemy o trójkącie równoramiennym? Tu będę pisać naszą wiedzę, którą mamy. Albo może nie mamy, ale się dowiecie. Dobra, więc tak. Trójkąt równoramienny. Trójkąt równoramienny. Co wiemy? Że ma równe ramiona takiej samej długości ramiona, tak? Co jeszcze ma? Kąty TO między podstawą a ramieniem, tak? Między podstawą a ramieniem są takie same. Czyli ten żółty mogę zaznaczyć po drugiej stronie. Pyk! Jest to samo. No nie? I co jeszcze wiem o trójkątach? Dwa miara. No. Suma kątów wewnętrznych w trójkącie To 180 stopni. I z tej wiedzy skorzystam. Jak to skorzystam? No tak, że wiem, że to jest 180 stopni, to się równa. To moje 106 stopni plus, jak to na żółto mam, to tu będzie żółta alfa, dobra? Plus nasza żółta alfa, alfa plus alfa. Jajajaj, chodź tu długopisie. Czekajcie, czekajcie, bo uciekł mi. I teraz tak mam. 180 stopni minus 106, tak? Bo przerzucam wszystko to na jedną stronę. W sensie liczby na jedną, literki na drugą. Równa się dwie nasze żółte alfy. Tak? 180 minus 106 zostaje nam 74 stopnie. Równa się nadal 2 alfa. Żeby wliczyć alfę, muszę podzielić obustronnie przez 2. Więc dzielę przez 2 i co otrzymuję? Dzieląc przez 2 otrzymałam, że alfa równa się, to napiszemy, że alfa równa się 37 stopni. Czyli tu jest 37 stopni i z tej strony również jest 37 stopni. Uff, dobra, lecimy dalej. Tu się już nie będę mieściła, więc będę pisała tu. Trzecią... A, przepraszam, jeszcze muszę się napić, bo mi zaschło w gardle. Wybaczcie. I tak, trzecią rzeczą, którą robię, patrzę na kwadrat. W tym kwadracie co wiem? Mam kwadrat, tak? Kwadrat. Kwadrat. Tak, że ma same kąty proste. I że kąt prosty to 90 stopni. Czyli tu jest 90, tu jest 90, tu jest 90, tu jest 90. Kropka, kropka, kropka. A tu napiszę, a tu zrobimy, napiszę 90 stopni. Zaraz zobaczycie dlaczego. Tak? Czekajcie, nic więcej nie zrobiłam, tylko zapisałam to, co wiemy. I teraz tak. Co ja tu mam? Myślę, jaki kolor sobie tu wziąć. Popatrzcie, tutaj takie oto, to całe, tak? To się nazywa kąt pełny. Oj, tu napiszę 4. Kąt pełny to 360 stopni. Dlaczego to takie ważne? Bo to wykorzystam. Więc tak, to co napiszemy sobie jaką literkę? Może jak betę po prostu. I teraz mam tak, że 360 stopni, bo kąt pełny równa się. To moje 90, 90 Plus tutaj to moje 106 stopni, no plus beta, tak? Te trzy kąty składają się mi na ten jeden kąt półpełny. No i teraz co muszę zrobić? No wyliczyć, tak? Czyli znowu liczby na jedną stronę, 360 stopni minus 90 minus 106 stopni równa się beta, tak? Bo my chcemy wyliczyć tą miarę, żeby wyliczyć tą miarę. Więc tak, 360 minus 90 minus 106 to otrzymujemy, że beta równa się 164 stopnie. Tak? Czyli ta nasza beta tutaj, zgubiłam pomarańczową kredkę, tu jest. Czyli beta równa się 164 stopnie. I teraz patrzymy na ostatni nasz trójkąt, a ostatni nasz trójkąt jest tu. I znowu widzimy, że to jest trójkąt równoramienny, więc wracamy wiedzą do naszego początku. Że w trójkącie równoramiennym miara kątów wewnętrznych jest 180 stopni, jak w każdym innym, i to się równa. I to się równa, i znowu zgubiłam. Dobra. I to się równa 164 stopnie plus. I teraz popatrzcie. Tu mamy te zielone takie same i nazwijmy to gamma. Gamma, tak? Plus to, plus to. Czyli mam 180 minus 106 stopni. Wybaczcie. To jest tak, 180 stopni minus 164 stopnie równa się 2 gamma. I tak, 180 minus 164 to otrzymujemy 16 równa się 2 gamma. Czyli stąd dzielę obustronnie przez 2, mam, że gamma równa się 8. Czyli to małe, to mam 8, to się równa 8 stopni, 8 stopni, tak? I teraz co ja miałam policzyć? Miałam policzyć. Widzicie wszystko? Proszę ładnie. Miałam wyliczyć sumę kątów, czyli kąt BAC plus Kąt BDC, no to, oj, nie, to się równa. Kąt BAC ma 37 stopni plus kąt BDC ma 8, czyli mam 45 stopni, co kończy dowód. Dobra, macie jakieś pytania? To piszcie na dole. Jak widzicie, zadanie naprawdę nie jest zbyt skomplikowane, tylko trzeba trochę się naliczyć. Ciao!